Andrzej Mleczko, polski rysownik, satyryk i scenograf, znany przede wszystkim jako autor publikowanych w prasie rysunków satyrycznych. Opublikował na łamach różnych czasopism około 20 tysięcy rysunków i ilustracji. Jego prace wystawiano na ponad 120 krajowych wystawach indywidualnych i około 30 wystawach za granicą. Ukazały się także w ponad 40 książkach oraz albumach. Zapraszamy na obszerną rozmowę z artystą. Panie Andrzeju, jest pan pesymistą czy optymistą? Jak to jest?
Niestety jestem pesymistą, ale podobno robię wrażenie optymisty. W związku z tym wiele osób myśli, że jestem człowiekiem wesołym, ale ja jak widzę jednak szklankę, to zawsze mi się wydaje, że jest do połowy pusta. I mimo, że te rysunki robię takie, mam nadzieję, zabawne niektóre, no to nie jestem wzorcem faceta, który widzi świat w kolorowych barwach.
Jesteśmy otoczeni rysunkami. Są takie wytwory, których pan nie lubi? Są rysunki, które po prostu się panu nie podobają? Z własnej teki.
Mówi pan o moich rysunkach, tak? No pewnie są, ale głównie ich sposób narysowania, ponieważ ja zwracam na to uwagę, pewnie nikt poza mną na to uwagi nie zwraca, że teraz rysuję trochę inaczej niż 10, 20, 30 lat temu, a czas leci. W związku z tym teraz, jak widzę jakiś rysunek sprzed 30 lat, myślę sobie tak, ale fajny pomysł, ale dlaczego tak beznadziejnie narysowany? I wielokrotnie zdarza mi się pomysły, które uważam za fajne, rysować jeszcze raz. A żeby było jeszcze śmieszniej, to wiele osób woli te starsze wersje. No ale co ja zrobię, że jestem facetem, który bez przerwy stara się jakby coraz lepiej, coraz, nie wiadomo czy w dobrym kierunku, ale coraz lepiej pokazywać ten pomysł, bo wbrew pozorom te rysunki to nie tylko żart, pomysł, fabuła, ale również sposób narysowania. Może być czasem średniej jakości pomysł, który dzięki umiejętnemu narysowaniu nabiera wartości. Może być odwrotnie, że świetny pomysł można zarżnąć, źle go rysując. No ale to są już tajemnice warsztatu, którymi nie będę pana i państwa zanudzał.
Wręcz przeciwnie, chcemy posłuchać, co przez lata w tym warsztacie ewoluowało. No trudno być krytykiem własnych utworów, czy literackich, czy muzycznych. Co się zmienia?
Jedna rzecz zmieniła się bardzo diametralnie. Nie wiem, czy powinienem to mówić, bo to są naprawdę sprawy niezwykle indywidualne i osobiste. I właściwie to nikogo nie... Ja zawsze, kiedy pytają mnie o tak zwany proces twórczy, czy sposób rysowania, to ja mówię, że to w ogóle nie ma żadnego znaczenia. Ważny jest efekt i czy podoba się to ludziom i autorowi, czy nie. Natomiast czy to jest tak, czy inaczej rysowane, nie ma znaczenia. Ale jeżeli już pan mnie o to zapytał, to przed laty rysowałem głównie tuszem, kilkoma grubościami piórek, a w tej chwili przerzuciłem się na pisaki. I powiem panu z bardzo prostej przyczyny. Mianowicie czas stał się coraz bardziej cenny w związku z moim podeszłym wiekiem. I kiedy rysuje się tuszem, to zawsze to dłużej trwa. To znaczy trzeba poczekać, aż ten tusz wyschnie, często się rozmazuje, trzeba powtarzać. Natomiast pisakami rysuje się o wiele szybciej. Ale to są takie rzeczy, które nie wiem, czy kogokolwiek poza mną interesują.
Odczuwał pan kiedyś pewne naciski? No, ze środowisk politycznych, środowisk artystycznych. Komuś nie spodobał się pana rysunek.
Nie, to się zdarzało wielokrotnie i to i teraz, i obecnie, i obecnie, i kiedyś. Moja przygoda z tym rysowaniem, można by ją właściwie podzielić na dwie równe części. Pierwsza to jest w czasach tak zwanej komuny i druga w czasach tak zwanej <laughs> wolności. Bardzo pan słusznie to ujął. I w związku z tym mam skalę porównawczą. Nigdy się nie zdarzyło, żeby ktoś mi coś kazał, bo nawet by się chyba nie odważył. Natomiast często zdarzały się ingerencje polegające na tym, że coś mi zdejmowano, nie drukowano i tak dalej. I teraz, i kiedyś, nawet nie wiem, czemu przypomniała mi się jedna zabawna anegdota z Katowicami związana. Miałem wystawę w Galerii Dworcowa w Katowicach. Był to To był, nie wiem czy, to było chyba pod koniec stanu wojennego albo zaraz po stanie wojennym. I dzwoni do mnie szefowa tej galerii. Jeżeli mnie słyszy, to ją serdecznie pozdrawiam. I mówi, słuchaj, ale tutaj służba bezpieczeństwa ma jakieś zastrzeżenia, że była wycieczka radziecka i towarzysze powiedzieli, że jest jeden rysunek antyradziecki. Przyjeżdżaj, bo sytuacja jest podbramkowa. Przyjechałem z Krakowa, poszedłem tam do tego dżentelmena, który miał zastrzeżenie, pytam się, o co chodzi. On mówi, tutaj jest jeden rysunek antyradziecki. Ja mówię, no to go zdejmijcie, co mi tam przeszkadza. No ale który to jest? On się mnie pyta, który jest antyradziecki. Ja mówię, nie wiem. Poszliśmy na tą wystawę, chodzimy w kółko i nie możemy antyradzieckiego rysunku odkryć. I on mówi mi, no to co ja mam zrobić? Ja mówię, to pan mnie się pyta, co pan ma zrobić? Niech pan zdejmie pierwszy z brzegu i niech pan powie, że pan spełnił oczekiwania towarzyszy radzieckich i będzie święty spokój. Pamiętam do dzisiaj przy pomocy na zasadzie ene due like fake torba borba usmake, ten zdejmujemy. On napisał pewnie jakieś pismo do swoich przełożonych, że rysunek został zdjęty, a o który rysunek chodziło, do dzisiaj nie wiem.
No, politycy nie mają poczucia humoru, z małymi wyjątkami. Zdarza się, że ktoś kontaktuje się z panem, no, zbiór posłów, senatorów karykaturowanych, no i mówi, że to było dobre, że się bardzo podoba.
To ten przypadek, o którym mówiliśmy, to akurat nie dotyczyło polityka, tylko urzędnika. Natomiast nie wiem, no chyba nie mam takich sytuacji, żeby politycy mieli do mnie jakieś pretensje. Wręcz to ja staram się unikać rysowania tak wprost ludzi. To zdarza mi się czasem, ale bardzo rzadko, ponieważ tutaj znowu przyznam się do pewnej megalomanii. Mianowicie ja uważam, że wolę rysować takie rysunki, które są wielowarstwowe, obyczajowe, dotyczące raczej problemu niż konkretnej osoby. Z tej prostej przyczyny, że wydaje mi się, że jakbym narysował konkretną osobę, to ją dowartościowuję. Że to zaszczyt dla takiej osoby, żebym ja zadał sobie trud i narysował polityka X albo Y. W związku z powyższym staram się mówić tak zwanym językiem ezopowym, trochę bardziej w sposób jakby mniej konkretny i nie z tego powodu, żeby tutaj się migać od postawienia sprawy wprost, ale po prostu wychodzę z założenia, że nie ma co komuś robić w jakimś sensie przysługi, rysując go, czy robiąc bohaterem z tego rysunku.
Wracając do tych pomysłów, z prawem własności intelektualnej jest w Polsce różnie. Wkurzają pana plagiaty? Pana twórczości? Albo zauważa je nagminnie?
Wkurzają mnie, ale nie tak bardzo, jakby się mogło wydawać. Dlatego, że akurat w tym moim fachu, ja nie wiem jak to nazwać, to może się zdarzyć plagiat nieświadomy. Nawet zdarzają się one bardzo często. I wielokrotnie widziałem jakby te same pomysły, które ja zrobiłem, rysowane przez innych kolegów, ale pewne tematy są takie, że aż się proszą, żeby je potraktować w jakiś, żeby ten pomysł jakoś no, zrobić. I nie wykluczam, że jest to po prostu zwykły zbieg okoliczności. A nawet jeżeli nie jest, to wie pan co, ja zrobiłem parę dziesiąt tysięcy rysunków. No i co z tego, że ktoś tam jeden czy drugi rysunek przerysował, czy też skorzystał z mojego pomysłu. A może mnie też się kiedyś zdarzyło, że przez przypadek wpadłem na ten sam pomysł, co ktoś wcześniej. W związku z tym nie jest to dla mnie jakaś sprawa, o którą warto łamać kopie.
O to chciałbym zapytać. Oni nie będą w stanie tak narysować czegokolwiek jak pan, bo jest pan leworęczny. Ma to wpływ na warsztat?
Ma to ten wpływ, że sobie właśnie często rozmazuję to, co narysowałem. Ale większy problem mam z pisaniem, bo jak pan wie, pisze się z lewej do prawej. W związku
Ale pisze pan też oburącz, słyszałem, tak?
ale tą prawą mi jednak słabo wychodzi. Przez całą szkołę podstawową zmuszano mnie, żebym pisał prawą ręką, bo to były takie czasy. Ale jednak zwyciężyły geny i piszę głównie lewą, no i rysuję. Niedawno wywróciłem się tam na śliskiej ulicy i pękły mi tu jakieś 3 kostki w nadgarstku. W związku z tym nie mogłem zrobić jednej kreski przez parę miesięcy. Bałem się, że będę już, że tak powiem, emerytem, rysownikiem i próbowałem przerzucić się na prawą rękę i nawet mi to szło, tylko że to wyglądało tak, jakby rysował to zupełnie inny facet. To znaczy nie poznałby pan Mam nadzieję, że ta moja kreska jest rozpoznawalna. A tutaj było to narysowane nieźle, ale tak jakby to rysował inny rysownik.
Ostatnie pytanie. Panie Andrzeju, po tych wyborach będzie wysyp pomysłów i twórczości?
To jest pytanie, którego podobnych pytań nie lubię. Zaraz panu powiem dlaczego. Dlatego, że ono brzmi z reguły trochę inaczej. Brzmi ono tak: jest pan w bardzo szczęśliwej sytuacji, ponieważ ma pan tyle tematów do rysowania. I w tym momencie mam ochotę udusić interlokutora, ponieważ ja wolałbym naprawdę, żeby tych tematów politycznych było mniej, a żeby w naszym kraju było troszeczkę bardziej, troszkę, tak powiem, bardziej stabilnie, sensownie i normalnie. W związku z powyższym i zawsze daję jako przykład to, że są kraje, gdzie jest taka demokracja bardzo stabilna, powiedzmy, bez takich skoków z lewa na prawo i z powrotem, a mimo to są świetni rysownicy, dlatego że moim tematem, który mnie najbardziej interesuje, jest obyczajowość szeroko pojęta, a polityką interesuję się głównie z tego powodu, właściwie nie tyle interesuję się, co jest tematem moich rysunków, z tego powodu, że współpracuję od paru dziesięciu lat z pismem Polityka. I kiedy tylko próbuję zboczyć w kierunku jakichś spraw niepolitycznych, redaktor naczelny dzwoni do mnie, mówi: Andrzej, ale współpracujesz z pismem Polityka. Bardzo cię proszę, żebyś jednak zajął się tym właśnie tematem. Nie jestem tym zachwycony, no ale co zrobić?
Dziękuję bardzo za rozmowę, panie Andrzeju.
Bardzo proszę, cała przyjemność po mojej stronie.